Dzień dobry. Dzisiaj naszymi gośćmi są Ewa Awramik, Wojciech Wrona, Marcin Pyciak. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
A spotkaliśmy się, bo uczcimy pamięć Jarka Fiebricha Zebry. Mija dwadzieścia lat od jego śmierci, śmierci nagłej w wypadku samochodowym. Panie Wojciechu, wy wtedy wracaliście dwadzieścia lat temu z zagranicznego koncertu i pod Elblągiem wydarzył się wypadek. Wasza podróż wspólna się skończyła. Jak to zmieniło wasze życie?
No dwadzieścia lat temu, a teraz to, to tak naprawdę dwa różne światy. Moje życie zawsze będzie dzieliło się przed wypadkiem i po wypadku. No co, no było dramatycznie, od, zaczynając od samego wypadku, później od okresu tej, wychodzenia do siebie, czyli rekonwalescencji i, i leczenia, po rodzinę, po, po pracę. Tak naprawdę to są potężne zmiany i do tej pory, do tej pory je jakoś tam osobiście odczuwam i, i no jest to sprawa bardzo osobista, więc życie zmieniło na pewno.
Te dwadzieścia lat temu Jarek Fiebrich był szczęśliwy. Żona dwóch synów, pracował w E C K u, skomponował akurat wtedy już utwory do musicalu Moje włosy. Za chwilę miał siadać do kolejnych, do musicalu Carmen. Jakie miał muzyczne marzenia, których już nie zdążył spełnić, a wy o nich wiecie? Pan Marcin Pyciak.
No tak jest faktycznie. Skończyliśmy Moje włosy, zagraliśmy ponad czterdzieści przedstawień i zabieraliśmy się do Carmen. Yy, oprócz tego oczywiście Jarek miał swój zespół, Same Nazwiska, yy, z którym koncertował i coraz lepiej, że tak powiem, to szło i powstawały autorskie utwory. Yy, no, Jarek yy, oprócz zespołów też bardzo dużo komponował solowo. My właśnie zabieraliśmy się tak naprawdę do solowej płyty Jarka, do której ja pisałem teksty, Jarek komponował muzykę. Udało nam się zarejestrować dwa utwory na tą płytę. Myślę, że to było jedno z jego większych marzeń, żeby nagrać coś absolutnie solowego od początku do końca, tak jak on chciał, yy, tak jak czuł i yy, korzystając z inspiracji, które mu zawsze były bliskie, czyli takie właśnie rzeczy jak Genesis, Peter Gabriel. Yy, kochał tę muzykę, kochał takiego progresywnego, yy, dobrego yy, rock, pop, pop rock właściwie to był yy, i, i, i w tą stronę ta płyta szła. No i tak jak mówię, udało się nagrać dwa utwory.
Pani Ewa?
Ja chciałam tylko dodać, bo przyjechał nasz przyjaciel Tomasz Mazurek i przywiózł właśnie płytę taką archiwalną i myślę, że właśnie na tej płycie, prawda Marcin, są te dwa, tak, jeden i dwa.
Tak, jest jeden, nie wiem czy dwa, ale jeden na pewno jest. Czasem milczę, to jest utwór, który jest właśnie.
Tak, także bardzo, bardzo nostalgicznie i zrobiło się nam klimatycznie. Myślę, że, że przyniesiemy Państwu do radia ten, ten utwór na pewno.
Czy ja dobrze myślę, że państwo poznali się tutaj w Ełku i tworzy, tworzyli muzykę, działali artystycznie już w czasach P R L u i w czasach przełomu? Mam pytanie, jak muzyka i ta przyjaźń z Jarkiem potrafiła pokolorować tę szarzyznę epoki no, zmian, komunizmu? Wtedy no, nie było kolorowo. Proszę pani Ewo.
No to ja byłam bardzo młodą dziewczynką, czternastoletnią. Przyszłam na przesłuchania, dostałam zaproszenie od właśnie Jarka. To był zespół, który miał rozpocząć działalność, nazywał się Gemma Rock. Niedługo tam pośpiewałam, miałam tam śpiewać chórki, ponieważ no, mama jak zobaczyła długowłosych facetów, którzy grają ostrzejszą muzykę, bardziej ostrzejszą niż religijna, to mnie z tego Domu Kultury zabrała. Z M D K u, tak zwanego M D K u. Potem wróciłam do Domu Kultury, dostałam zaproszenie do zespołu dziewczęcego, to już wtedy łagodność mojej mamy została tutaj zaakceptowana, została ta, ta działalność i sześć dziewczyn, zespół rockowy, najpierw Cygnus, potem Sweet Joy. Jeżeli chodzi o koloryzację, no to oczywiście mnóstwo dobrej energii. Wtedy w tamtych czasach ciężko było na przykład o stroje, więc my z dziewczynami szyłyśmy same sobie ciuchy i tiule, skóry, ćwieki. W tym wszystkim też pomagał nam Jarek i, i też ludzie, którzy, którzy no, z wielkim doświadczeniem też scen rockowych, tak pomagali nam się dobrze ubrać do, do, nasz, do naszych utworów. Jarek był naszym instruktorem, komponował i, i też liczę na to, że odświeżymy te nagrania, bo grałyśmy w Jarocinie, koncertowałyśmy w ogóle w Polsce, grałyśmy też support przed Maanamem, przed Kombi. Zespół był dość znany w Polsce i rozpoznawalny. Wygrałyśmy w Jarocinie wyróżnienie, studio nagrań Izabelin i mam nadzieję, że niedługo spróbuję z dziewczętami moimi ukochanymi się dogadać i wypuścimy tę płytę jako piękne wspomnienie.
A jakie te piękne wspomnienia związane z Jarkiem jeszcze zostały w pamięci, jeśli chodzi o wspólne koncerty, wspólne tworzenie, panie Wojciechu?
No Jarek był osobą nietuzinkową. Po pierwsze, zawsze się trochę inaczej ubierał niż otoczenie. To już go wyróżniało. No już nie wspominając o tym, czym jeździł, jakimi samochodami, jakimi motorami i jak to wszystko wyglądało. To, był, to była bardzo silna osobowość w środowisku ełckim i takiego go właśnie będziemy pamiętać na pewno też.
No, wyklejał te samochody, to było niesamowite, że one były zawsze takie nietuzinkowe, oklejone, piękne, sportowe, ale też udekorowane, tak?
No wyjątkowy, wyjąt, wyjątkowo tak, do wszystkiego podchodził, więc... A pytałeś o co? Przypomnij mi.
O wspomnienia, wspólne przygody, które do dzisiaj budzą uśmiech.
Wspomnienia, no ojej, myśmy prowadzili też wspólnie czasami interesy, więc e, e, Jarek był dowcipnym człowiekiem, bardzo takim radosnym i, i no powiem to wprost, bardzo uwielbia robić kawały, ale takie kawały w dobrym znaczeniu, komuś na przykład.
Mhm. Ja zaraz opowiem o jednym kawale.
Kogoś, kogoś wystraszyć, nabrać, czy zrobić mu jakiegoś psikusa. U Jarka to było na porządku dziennym, to on, on tym żył, to, to był taki chłop.
Czyli nudzić się z Jarkiem nie można było.
Nie, z Jarkiem nie dało się nudzić, zawsze trzeba było być czujnym i, i, i tyle.
No tak, to generalnie jak ktoś się kumplował z zebrą, to raczej na brak y, dobrego humoru i ciekawych różnego rodzaju doświadczeń nie musiał narzekać.
Nie, nie było szans.
Myśmy mieli mnóstwo różnych sytuacji po prostu przezabawnych, przekomicznych. No, w studiu nagrań kiedyś, kiedy kupiliśmy do E C K pierwszą maszynę do dymów, to po prostu zrobiliśmy sobie test tej maszyny. Wzięliśmy ją do studia nagrań i napuściliśmy tyle dymu z tej maszyny, że nie było widać palca na dziesięć centymetrów odsuniętego od oczu i bawiliśmy się w chowanego. No, było ciekawie naprawdę, <laughs> niesamowicie wesoło i też podróże właśnie tymi wszystkimi samochodami, próby do nocy, bo wtedy Ełckie Centrum Kultury, właściwie wtedy, wtedy jeszcze Miejski Dom Kultury, no to był otwarty, był portier nocny i był otwarty przez całą noc, więc my często potrafiliśmy grać próby do pierwszej, drugiej w nocy i wracać bardzo późno. No, były niesamowite czasy.
No to faktycznie był nasz drugi dom. Też zdarzało się nam, że piekliśmy tam gofry, robiliśmy kolację. Były takie na przykład w Starej Siódemce sytuacje, kiedy rozkładaliśmy śpiwory i Jarek puszczał nam muzykę. Ja pamiętam bardzo dobrze koncert Prince'a. Nie zapomnę tej, tej, tej muzyki. Wtedy właśnie też, no pozna, ja jako młoda dziewczyna, no trójka, tam była muzyka też zakazana, nie można było pewnych utworów słuchać. Ewentualnie nocne audycje Beksińskiego. Zresztą kasety mam do tej pory takie z tych audycji. Ale, ale Jarek właśnie uczył, uczył też nas muzyki, otwierał na, nas na fajną muzykę. A wracając do dowcipów, to kiedyś zrobił mi taki dowcip, którego myślałam, że zabiję go za ten dowcip, bo zadzwonił do mnie telefon. W telefonie usłyszałam bardzo poważny głos kobiecy i ten głos powiedział do mnie, czy pani Ewa Awramik? Tak. Proszę pani, ja dzwonię z, ze szpitala. Znaleźliśmy pani wizytówkę, jedynie do pani mamy kontakt, dzwonimy. Proszę pani, Jarek jest umierający, leży w szpitalu, proszę powiadomić rodzinę. Słuchajcie, i to potem usłyszałam Jarka śmiech dopiero z tyłu, kiedy już ja po prostu byłam sama do reanimacji. To, ten dowcip to był strasznie mistrz czarnego humoru.
Mistrz czarnego humoru.
Zbladłam po prostu, wiadomo, w sekundę. To ten numer, no to mało mówię, nie, nie pobiliśmy się za to, bo, bo to było okropne dla mnie.
Jutro wyjątkowy koncert ze znaczącym tytułem List, a wystąpią ci, którzy współpracowali z Jarkiem. Co zagracie?
Ja zaśpiewam utwór Ogrodu Wyobraźni, dru- drugiego składu Ogrodu Wyobraźni, chociaż ten list rewolucyjny był śpiewany też przez pierwszy skład.
Mhm, tylko z trochę innym tekstem, ale tak.
Tak, z innym trochę tekstem. Też to były względy cenzuralne w tamtych czasach, więc pierwszy, pierwszy tekst był zakazany, potem powstał drugi, który już można było normalnie puszczać w radiu i śpiewać, wykonywać. Zaśpiewam też utwór zespołu Sweet Joy, Są marzenia nie do zmarnowania.
A ja mam pytanie, czy w twórczości ełckich muzyków, tych, którzy no niedawno zaczęli tworzyć, nadal słychać Zebrę, panie Wojciechu?
No, muzyka się trochę zmieniła przez te dwadzieścia lat, ale jeśli mówimy o, o tej stricto muzyce, której, o której Jarek, w której Jarek się czuł dobrze i komponował, to myślę, że trochę w inną stronę to poszło. Nie można powiedzieć, że w złą, ale na pewno, na pewno jest to, te dwadzieścia lat to szmat czasu i w muzyce nastąpiło wiele, wiele zmian. Moim zdaniem osobistym.
No to my przypomnimy, jutro o dziewiętnastej w Ełckim Centrum Kultury, Kultury w sali Zebra
Tak.
Mhm.
koncert. Dlaczego warto przyjść? Proszę powiedzieć to tym, którzy tej muzyki nie znają. Dlaczego warto przyjść na ten koncert?
Tak, wiadomo, że to będzie koncert y, trochę obuty w ten sentymentalizm i to wspominanie, ale nie będziemy y, płakać. Chyba że gdzieś tam, gdzieś tam tak zaciszu.
No właśnie, smucić, tak.
Przyjeżdża rodzina Jarka, to to jest bardzo ważne, więc jeżeli będziecie chcieli, to możecie spotkać się z rodziną Jarka. Będą piękne utwory, które tworzył Jarek, które kochał Jarek.
Które słuchał też, bo będziemy grali kilka znakomitych rzeczy światowych. Zresztą same nazwiska, które wówczas grały, robiły to bardzo dobrze i szkoda, bo tak naprawdę takiego następcę takiego zespołu nie doczekaliśmy się. Takiego stricte dobrze grającego, no nazwijmy to, covery.
Będzie dużo energii, będzie, będzie rockowo, progresywnie, będzie, będzie parę niespodzianek, będzie mnóstwo fotografii, na których można się będzie odnaleźć ci, którzy kumplowali się z Jarkiem i z Domem Kultury i z nami. No to będą też zaskoczeni, bo udało, udało nam się odkopać parę takich naprawdę kruczków. Będą też fragmenty filmów z Jarkiem związanych, fragmenty koncertów.
Mhm.
Potem y, oczywiście spotykamy się w naszym ulubionym pubie Żądło, tam idziemy na, na herbatę i piwo. Y, I zapraszamy na ten koncert bardzo serdecznie, bo, no bo warto przyjść, zobaczyć. On będzie tylko jeden, jedyny raz.
Wstęp wolny.
Tak jest.
Tak jest.
Zapraszamy.
Dziękujemy za rozmowę.
Dzięki, dzięki.
Do zobaczenia.
Dzięki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Radio pięć.